Majątki warte miliardy, prywatne jachty, odrzutowce, zamki w Szwajcarii albo wille w centrum Londynu, a do tego wielkie spory o to, kto to wszystko odziedziczy. Brzmi jak sceny z serialu Sukcesja, a jednak dzieją się naprawdę i to nie w zamkniętych biurach na Wall Street, a bliżej niż może wam się wydawać, bo polskim biznesem trzęsą głównie cztery wielkie rodziny. Z ich usług korzystacie codziennie. Codziennie mijacie ich loga w drodze do pracy, a może nawet sami pracujecie w jednej z firm do nich należących. Jednak większość z ludzi, którzy trzydzieści lat temu zbudowali polski kapitalizm, jest już albo bardzo starych, albo są już po drugiej stronie, a ich gigantyczny majątek? Ktoś musi go odziedziczyć. A kto odziedziczy tak ogromny kawałek tortu zwanego polską gospodarką? Czy trafi on do zagranicznego kapitału, czy pozostanie polski? By się tego dowiedzieć, zostańcie z nami. Może wam się wydawać, że to, kto odziedziczy ten kapitał, nie jest w ogóle istotne dla waszego życia, co po części jest oczywiście prawdą, jednak biorąc pod uwagę skalę, to od tego, kto odziedziczy ten majątek i co z nim zrobi, dosłownie zależy przyszłość Polski. I poniekąd też twoja. Twoje miejsce pracy albo miejsce pracy twojego znajomego może zależeć od tego, czy córka miliardera dogada się z jego synem. A jest tak dlatego, że te firmy to nie są wirtualne byty na giełdowym wykresie. To gigantyczni pracodawcy, to tysiące miejsc pracy w fabrykach, biurach, mediach i centralach rozsianych po całym kraju. Gdy sukcesja się nie udaje, gdy wybucha rodzinna wojna o władzę, firma zaczyna trzeszczeć w posadach. Nowy, niekompetentny prezes z nadania albo paraliż decyzyjny wynikający ze sporu to prosta droga do zwolnień grupowych, cięcia kosztów i zamykania nierentownych oddziałów. Blisko dziewięćdziesiąt dwa procent największych w Polsce firm to firmy rodzinne. Co więcej, szacuje się, że firmy te wytwarzają nawet do pięćdziesiąt procent P K B i zatrudniają miliony Polaków. Oznacza to tworzenie się dynastii majątkowych na skalę, jakiej współczesna Polska nie widziała. Kontrola nad kluczowymi sektorami, energetyką, Polenergia, przemysłem chemicznym, Qemetica, mediami, Polsat, telekomunikacją, Plus czy nieruchomościami, Atal, daje tym rodzinom wpływy wykraczające daleko poza bilanse ich spółek. Ich decyzje kształtują debatę publiczną, rynek pracy, a nawet codzienne życie milionów obywateli. Jednak odziedziczenie takiego majątku wcale nie jest prostą sprawą. Polska stoi w obliczu pierwszej wielkiej fali sukcesji w swej postkomunistycznej historii, a proces ten obarczony jest licznymi paradoksami. Ponad pięćdziesiąt trzy procent polskich firm rodzinnych wciąż jest zarządzanych przez pierwsze pokolenie, co stanowi wynik znacznie wyższy od światowej średniej wynoszącej trzydzieści dwa procent. To opóźnienie tworzy wąskie gardło, w którym kumulują się wyzwania związane z sukcesją. Wszystkie te problemy potęguje dramatyczny brak przygotowania. Zaledwie trzydzieści procent firm rodzinnych w Polsce posiada jakikolwiek plan sukcesji, a tylko dziesięć procent ma go w formie pisemnej. Ten chaos organizacyjny połączony z emocjonalnymi napięciami tworzy mieszankę wybuchową. Nieudana sukcesja to nie tylko rodzinna tragedia. To realne zagrożenie dla stabilności firmy, miejsc pracy i w przypadku największych graczy dla całej gospodarki. Właśnie dlatego proces przekazywania władzy w polskich imperiach biznesowych jest zjawiskiem o znaczeniu narodowym.
Jednak przechodząc już konkretnie do odziedziczonych majątków, jeśli istnieje w Polsce nazwisko synonim wielkiego biznesu, to jest to bez wątpienia Kulczyk. Jan Kulczyk, niekwestionowany król polskiego kapitalizmu, przez lata budował imperium, biorąc udział w największych prywatyzacjach i strategicznych inwestycjach w kraju. Gdy w dwa tysiące piętnastym roku zmarł nagle po banalnym zabiegu medycznym, cały kraj wstrzymał oddech. Co stanie się z jego fortuną? Czy dzieci Dominika i Sebastian będą w stanie udźwignąć ten ciężar? Rodzeństwo Kulczyków dało odpowiedź, która zaskoczyła wszystkich i stała się jednym z najciekawszych modeli sukcesji w Polsce. Zamiast toczyć boje o władzę w jednej firmie, postanowili podzielić imperium ojca na dwa odrębne, niezależne królestwa odzwierciedlające ich własne wizje i ambicje. Opis odziedziczonego majątku zacznijmy od córki. Dominika, rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, po podziale majątku skupiła się na dwóch filarach: zielonej energii i globalnej filantropii. Jej perłą w koronie jest Polenergia, największa prywatna grupa energetyczna w Polsce i lider w dziedzinie odnawialnych źródeł energii. Dominika jako przewodnicząca Rady Nadzorczej i większościowy akcjonariusz postrzega firmę nie tylko jako aktywo, ale jako misję. Marzenie o lepszym świecie. Swoją determinację udowodniła, broniąc spółki przed próbą wrogiego przejęcia przez państwowego giganta P G E. Pod jej strategicznym nadzorem Polenergia realizuje historyczny projekt budowy farm wiatrowych na Morzu Bałtyckim, projekty Bałtyk dwa i trzy, we współpracy z norweskim koncernem Equinor. To inwestycja o gigantycznej skali, warta dziesiątki miliardów złotych, która po ukończeniu ma zasilić ponad dwa miliony gospodarstw domowych. Jednocześnie firma kontynuuje dynamiczny rozwój lądowych farm wiatrowych i fotowoltaicznych, dążąc do ugruntowania swojej pozycji jako kluczowego gracza w transformacji energetycznej Polski. Drugą, równą ważną częścią jej życia jest Kulczyk Foundation. To potężna organizacja charytatywna, która walczy z dyskryminacją i nierównościami, ze szczególnym uwzględnieniem praw kobiet na całym świecie. Dominika nie jest tylko fundatorką, jest twarzą i siłą napędową tych działań. Jej majątek jest szacowany na ponad osiem miliardów złotych, a jej styl życia jest równie spektakularny, co jej działalność. W Londynie przez kilka lat posiadała luksusową rezydencję w prestiżowej dzielnicy Knightsbridge, którą w dwa tysiące dwudziestym roku kupiła za zawrotną kwotę siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów, a pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sprzedała z ogromnym zyskiem za rekordowe sto trzydzieści osiem milionów funtów, czyli około sześciuset dziewięćdziesięciu milionów złotych. Dla zobrazowania, jak duże to pieniądze, to najdroższy penthouse w Warszawie na Złotej czterdzieści cztery został zakupiony za dwadzieścia trzy miliony złotych przez Rafała Zaorskiego. Można to porównać nawet do wielkich inwestycji w Polsce. Na przykład budowa Stadionu Narodowego kosztowała jeden przecinek dziewięć miliarda złotych, czyli rezydencja pani Kulczyk kosztowała jedną trzecią tego, co największy stadion w Polsce. Oczywiście pod warunkiem, że nie bierzemy pod uwagę inflacji. Jednak nie jest to koniec jej nieruchomościowych przygód, ponieważ nabyła historyczną willę należącą niegdyś do Marii Skłodowskiej-Curie, aby stworzyć tam Dom Siostrzeństwa, miejsce spotkań i pracy dla wybitnych kobiet z całej Europy. Do tego jest właścicielką neobarokowej willi pod Łabędziami w Konstancinie Jeziornej, którą otrzymała w prezencie ślubnym od ojca. Na co dzień chętnie sięga po kreacje od najlepszych projektantów, a fotografowie często uwieczniają ją w luksusowych samochodach, takich jak Porsche dziewięćset jedenaście Cabrio warte ponad sześćset tysięcy złotych. Jednak nie wszystko złoto, co się święci, bo pani Dominika miała też afery dookoła swojej osoby. Jak twierdzi autorka artykułu w Krytyce Politycznej, Kulczyk Foundation działa jako narzędzie P R-owe dla głównego biznesu Kulczyk Investments. Filantropia skutecznie odwraca uwagę od kontrowersyjnych aspektów działalności inwestycyjnej, która nastawiona jest na maksymalizację zysku, często bez dbałości o koszty społeczne i środowiskowe. W artykule padają chociażby zarzuty o blokowanie rozwoju, pogłębianie niedoborów wody i łamanie umów finansowych w Tunezji i Nigerii. Jak też wspomnieliśmy na początku, Dominika posiada brata, Sebastiana, który biznesowo obrał drogę zupełnie inną od siostry. Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty wziął na siebie przemysłową i technologiczną część spuścizny. Jego flagowym aktywem stał się chemiczny gigant Ciech, który następnie zdjął z giełdy i przemianował na Qemetica, sygnalizując strategiczny zwrot ku nowoczesności i zrównoważonej produkcji. Ale serce Sebastiana bije szybciej dla nowych technologii. W jego portfelu obok tak znanych marek jak fiński Wolt, dostawy jedzenia, czy polskie Brainly, edukacja, znajdują się niemiecki fintech Taxfix i szwedzki producent hulajnóg Voi. Jego najśmielszym ruchem jest jednak strategiczne wejście na rynek azjatycki poprzez zostanie kluczowym inwestorem w indyjskiej grupie finansowej Incred. To pokazuje jego globalne ambicje i odejście od eurocentrycznego modelu biznesowego ojca. Jego majątek szacowany jest na ponad dziewięć miliardów złotych. A jak za te pieniądze żyje Sebastian? W przeciwieństwie do siostry, która chętnie pojawia się w mediach, jest on ucieleśnieniem dyskrecji, unika rozgłosu i skupia się na biznesie, jednak nie oznacza to życia w ascezie. Jego najbardziej znanym luksusowym aktywem był legendarny superjacht Phoenix dwa. Jan Kulczyk kupił go na swoje sześćdziesiąte urodziny za około sto dwadzieścia milionów euro, a po jego śmierci statek odziedziczony przez syna został ostatecznie sprzedany pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku za blisko sto dwadzieścia pięć milionów euro. Ta osiemdziesięciopięciometrowa pływająca rezydencja wyposażona w kino i ogród zimowy była symbolem statusu rodziny. Jeśli przypadek Kulczyków to podręcznikowy przykład przemyślanej transformacji, to historia rodziny Solorzów jest jak scenariusz z serialu Sukcesja, rozgrywający się na żywo i na oczach całej Polski. To brutalna opowieść o konflikcie, utracie zaufania i walce o kontrolę nad imperium wartym miliardy, która stawia pod znakiem zapytania przyszłość jednej z najważniejszych firm w kraju. Historia Zygmunta Solorza, urodzonego jako Zygmunt Krok, to kwintesencja drogi od zera do miliardera. Zaczynał w czasach P R L od handlu deficytowymi towarami przywożonymi z N R D. Po wyjeździe na zachód i zmianie nazwiska wrócił do Polski na początku lat dziewięćdziesiątych, by zaryzykować i stworzyć pierwszą w kraju komercyjną telewizję.
Doskonale ją znacie. To ta, w której reklamy są momentami przerywane przez filmy, nie na odwrót. Czyli oczywiście Polsat. To, co zaczęło się jako stacja nadająca z Holandii, szybko stało się fundamentem jego potęgi. Kolejne lata to pasmo strategicznych sukcesów, stworzenie platformy satelitarnej Cyfrowy Polsat oraz historyczne przejęcie operatora sieci komórkowej Polkomtel, czyli Plus. Swoje wpływy rozszerzył także na energetykę, zakłady energetyczne P A K i finanse Plusbank, budując jeden z najbardziej zdywersyfikowanych konglomeratów w Polsce. Jego majątek szacowany jest na ponad siedem przecinek siedem miliarda złotych. Proces sukcesji w Imperium Solorza od lat wydawał się starannie zaplanowany. Jego synowie Tobiasz Solorz z pierwszego małżeństwa i Piotr Żak z drugiego byli wdrażani w arkana rodzinnego biznesu, zajmując kluczowe stanowiska w zarządach i radach nadzorczych. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ta misternie budowana konstrukcja runęła. Konflikt eksplodował, gdy Zygmunt Solorz w liście do pracowników zapowiedział odwołanie swoich dzieci z zajmowanych funkcji. Wkrótce potem Tobiasz i Piotr zostali formalnie usunięci z rad nadzorczych kluczowych spółek. Osią sporu jest kontrola nad fundacjami rodzinnymi z siedzibą w Liechtensteinie, które posiadają pakiety kontrolne akcji w imperium. Synowie twierdzą, że ojciec notarialnie przekazał im zarząd nad fundacjami, z czego później próbował się wycofać, argumentując, że został wprowadzony w błąd. Jednak gdy tego słuchacie, najpewniej widzicie tu, że coś nie pasuje. Jakim cudem ktoś, kto zbudował miliardowy biznes, mówi, że przekazanie miliardowego biznesu swoim synom to błąd? Odpowiedzi na to pytanie nie znamy, jednak warto tu wspomnieć o kimś, kogo nazywa się zakulisowym graczem tej sukcesji, czyli trzeciej żonie Solorza. W tle sporu pojawia się postać Justyny Kulki, którą dzieci podejrzewają o wywieranie negatywnego wpływu na ojca i jego decyzje biznesowe. Sprawa trafiła do sądu w Liechtensteinie, który ma rozstrzygnąć, kto faktycznie kontroluje imperium. Pojawiły się też spekulacje, że decyzje Zygmunta Solorza mogły być podejmowane w trudnym momencie. Według nieoficjalnych doniesień jego stan zdrowia w ostatnich latach nie był najlepszy. Jeśli to prawda, mogło to wpłynąć na przebieg sukcesji. W przeciwieństwie do Kulczyków, synowie Solorza zawsze prowadzili bardziej dyskretne życie. Tobiasz Solorz jest aktywny w branży hotelarskiej w Zakopanem, zarządzając luksusowymi obiektami takimi jak hotel Belweder, Litwor, obecnie Krupówki czterdzieści oraz Czarny Potok. Piotr Żak, mimo konfliktu, wciąż pozostaje prezesem telewizji Polsat, co tworzy niezwykle napiętą i skomplikowaną sytuację wewnątrz jednej z najważniejszych spółek grupy. A jeśli saga Solorzów przypomina mroczny dramat, to historia rodziny Juroszków jest jak hollywoodzki film o sukcesie. Opowieść o synergii, zaufaniu i idealnie przeprowadzonej sukcesji, która uczyniła z nich jednych z najsprawniejszych graczy na polskim rynku. Droga Zbigniewa Juroszka do miliardów była, delikatnie mówiąc, niekonwencjonalna.
Zaczynał w czasach P R L, nie od budowlanki, w której tradycję miała jego rodzina, lecz od filatelistyki. Z pasją i znawstwem handlował rzadkimi znaczkami pocztowymi z bloku komunistycznego, budując solidny kapitał. Po transformacji założył firmę Atal, która z czasem wyrosła na jednego z największych deweloperów mieszkaniowych w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kierując się intuicją i miłością do sportu, kupił lokalną, niewielką firmę bukmacherską Star Typ Sport, czyli dobrze znany S T S. Nie mógł wtedy wiedzieć, że ta decyzja stanie się fundamentem pod drugą, jeszcze potężniejszą gałąź rodzinnego imperium. Kluczową postacią w najnowszej historii rodziny jest Mateusz Juroszek. W dwa tysiące dwunastym roku ojciec powierzył mu stery w zadłużonym i słabo radzącym sobie S T S. Mateusz, uzbrojony w pożyczkę od ojca i nowoczesne spojrzenie na biznes, przeprowadził w firmie rewolucję. Postawił wszystko na jedną kartę: dynamiczny rozwój kanałów internetowych i mobilnych, co w tamtych czasach nie było wcale oczywiste. Ryzyko się opłaciło. W ciągu dekady przekształcił S T S w niekwestionowanego lidera polskiego rynku bukmacherskiego, wielokrotnie zwiększając jego wartość i zostawiając konkurencję daleko w tyle. Fortuna rodziny Juroszków, szacowana na ponad siedem przecinek cztery miliarda złotych, jest zarządzana jako wspólne przedsięwzięcie. Ukoronowaniem ich wspólnego sukcesu była spektakularna sprzedaż S T S w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku brytyjskiemu gigantowi Entain. Transakcja, w ramach której S T S wyceniono na blisko cztery miliardy złotych, była majstersztykiem. Rodzina nie tylko zrealizowała ogromny zysk, ale także część uzyskanych środków reinwestowała, stając się znaczącym udziałowcem w Entain C E E, wehikule stworzonym do konsolidacji rynków Europy Środkowo-Wschodniej. To pokazuje ich strategiczne myślenie. Zamienili kontrolę nad jednym dojrzałym aktywem na płynny kapitał z globalnym potencjałem, pozostając graczem na międzynarodowej arenie. Rodzina Juroszków, podobnie jak Solorzowie, ceni sobie prywatność i unika afiszowania się z bogactwem. Ich życie definiuje praca i pasja do biznesu. Mateusz Juroszek, mimo że jest jednym z najmłodszych miliarderów w Polsce, rzadko pojawia się na łamach prasy plotkarskiej, choć nie jest znany z kolekcjonowania luksusowych aut na skalę innych miliarderów, media odnotowały, że jeździł między innymi B M W serii cztery. Jego główną pozabiznesową pasją wydaje się być design. Zainwestował w platformę internetową Jestersen, sprzedającą meble vintage. To zainteresowanie estetyką może świadczyć o chęci lokowania kapitału w aktywa o wartości nie tylko finansowej, ale i kulturowej. Po sprzedaży S T S pozostaje niezwykle aktywny. Zarządza rodzinnym holdingiem inwestycyjnym, który aktywnie poszukuje nowych celów, między innymi poprzez zwiększanie udziałów w spółce Asbis i zasiada w Radzie Nadzorczej deweloperskiego Atalu, pilnując drugiej kluczowej gałęzi rodzinnego biznesu. Jeśli dotychczasowe historie opowiadały o transformacji, konflikcie i synergii, to przypadek Tomasza Domogały jest modelem czystej rewolucji. To opowieść o dziedzicu, który nie tylko przejął stery, ale całkowicie zmienił kurs rodzinnego okrętu, odwracając się od przemysłu, który stworzył fortunę i kierując go w stronę innowacji i nowych technologii.
Fundamenty pod bogactwo rodziny położył Jacek Domogała, zaczynając w trudnych latach siedemdziesiątych od uprawy kwiatów. W dwa tysiące drugim roku podjął się niezwykle ryzykownego zadania. Przejął znajdującą się na skraju bankructwa fabrykę maszyn Famur. Dzięki udanej restrukturyzacji i wprowadzeniu firmy na giełdę stworzył z niej światowego lidera w produkcji maszyn górniczych, budując potęgę przemysłową na Śląsku. W dwa tysiące dziesiątym roku nastąpiła zmiana warty. Ster w rodzinnym holdingu T D J przejął syn Tomasz Domogała, mając zaledwie dwadzieścia pięć lat. To nie była zwykła sukcesja. Wyposażony w dyplomy elitarnych uczelni Uniwersytetu Stanforda, Akademii Górniczo-Hutniczej i University of Loughborough, Tomasz rozpoczął radykalną transformację firmy. Zamiast kontynuować drogę ojca, postanowił przebudować T D J z tradycyjnej grupy przemysłowej uzależnionej od cykli koniunkturalnych w górnictwie w nowoczesną, zdywersyfikowaną firmę inwestycyjną. Stworzył pięć filarów działalności: equity, inwestycje w dojrzałe spółki, venture, nowe technologie, estate, nieruchomości, finance i foundation, działalność charytatywna. Pod rządami Tomasza wartość portfela T D J wzrosła w sposób spektakularny. Jego osobisty majątek szacowany jest na ponad dwa i pół miliarda złotych, co czyni go jednym z najbogatszych Polaków przed czterdziestką. Jego strategia polega na świadomym zmniejszaniu zaangażowania w przemysł wydobywczy, między innymi poprzez sprzedaż pakietów akcji Famuru i reinwestowaniu kapitału w sektory przyszłości. Poprzez fundusz T D J Pitango Ventures inwestuje w innowacyjne startupy technologiczne, na przykład StethoMe, Copage czy marka meblarska Tylko, a poprzez T D J Estate realizuje duże projekty deweloperskie, głównie na Śląsku. Styl życia Tomasza Domogały jest równie nietypowy, co jego strategia biznesowa. Zamiast ostentacji ceni sobie intelektualne wyzwania i dyskrecję. W wywiadach i wystąpieniach publicznych prezentuje się jako długoterminowy, analityczny strateg. Prowadzi bardzo prywatne życie, a jedną z jego nielicznych, znanych publicznie pasji jest gra w golfa. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji na tym kanale oraz zostawienia łapki w górę, jeśli materiał się spodobał. Do następnego. Cześć!